Trop prowadzi do rosyjskiej G R U. Według ustaleń portalu niezależna kropka p l siatką dywersyjną w Polsce miał kierować Jurij Syzow. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dowodził podobną siatką na Ukrainie. Jego ludzie atakowali zakłady wojskowe i infrastrukturę strategiczną. Jednym z jego agentów na terenie Ukrainy był między innymi Jewhenij Iwanow, odpowiedzialny za eksplozję na linii kolejowej w Polsce. To człowiek skazany przez ukraiński sąd na piętnaście lat więzienia za próbę zamachu bombowego na fabrykę dronów we Lwowie, właśnie na zlecenie ruskiej G R U. Zdaniem ekspertów siatka na pewno ma też swoich ludzi w Polsce.
Z jednej strony mogą być to agenci proxy pozyskiwani przez rosyjski wywiad na zasadzie ogłoszeń, za które najczęściej płaci się kryptowalutą, ale również może być uruchomiona w tym czasie, w czasie wojny, agentura z tak zwanej linii N, czyli nielegałowie.
W czasie wojny to nie przejęzyczenie, to ostrzeżenie. Podobne sformułował właśnie naczelny dowódca szwedzkich sił zbrojnych generał Michael Cleason. W wywiadzie dla Politico twierdzi, że jego zdaniem atak Rosji na państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego jest możliwy w każdej chwili.
Jestem przekonany, że Rosjanie są gotowi, aby w każdej chwili przetestować artykuł piąty NATO w krajach bałtyckich lub w innej części Europy.
Dywersję na polskiej kolei jako element przygotowań Rosji do militarnych działań w Polsce interpretuje też między innymi generał Wiesław Kukuła, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Oficerowie, politycy i eksperci wskazują przy tym na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy jako prawdopodobny termin konfrontacji.